Rozsiądźcie się wygodnie, bym mógł opowiedzieć Wam pewną historię. Zdarzyła się ona nie aż tak dawno i wcale nie aż tak daleko stąd, i mogłaby się przydarzyć? Ale hele moja panno! Ile się tego zjadło? Jakieś 59, a to. Ile? W tej książce napisano, że wystarczy 60, żeby za nie móc i zdechnąć w męczarniach. To niemożliwe, żeby umrzeć od ciastek. Chcesz się przekonać? W sumie to już dość dużo zjadłam, więc chyba nie, nie powinnam. A więc jednak się boisz. Dawaj to. Mówiłam ci, że to nie... Mieli rację. Ha! Morał tej historii jest krótki i niektórym może znany. Kup tę książkę temu, kto nie jest przez ciebie kochany. Już Nie Żyjesz to książka opowiadająca o dosyć głupich przypadkach zgonów. Na przykład podróż na gapę na księżyc? Albo albo zjedzenie zbyt wielkiej ilości ciastek. Również spływanie przez wodospad Niagara w beczce i wiele, wiele innych. Książka przedstawia to w sposób bardzo naukowy. Możemy się nauczyć stąd podstaw fizyki, a także anatomii. Bardzo przyjemnie się ją czyta. Panowie Cody i Paul napisali książkę w taki sposób, że uśmiech na twarzy się pojawia nawet wtedy, kiedy czytamy o rozkładającym się ciele żywego jeszcze człowieka. Myślę, że książka jest idealna, zwłaszcza do podróży, ze względu na podział na drobne rozdziały. E, przykładowy rozdział ma 4, 5 do 6, 6 stron. Dlatego możemy czytać książkę nawet bez zakładki i za bardzo się w niej nie pogubić. Każdy rozdział jest w zasadzie o czymś innym. Na przykład, co by było gdybyś stracił głowę, albo hmm, co by było gdybyś poleciał na gapę na księżyc. Niektóre rozdziały odnoszą się do siebie wzajemnie, także szybko można sobie książkę przypomnieć. Najciekawsze jest jednak to, dlaczego panowie napisali tą książkę. Tak naprawdę nie wiem, ale jedną z rzeczy, które przyszło mi do głowy, jest zainteresowanie młodych ludzi fizyką, anatomią, biologią i tym podobnymi. Ponieważ dużo przyjemniej się czyta. Czyjejś przypadkowej śmierci, niż podręcznik szkolny. A równie dużo można się dowiedzieć. Książka jest bardzo dobra dla osób lubiących teksty popularne, naukowe, ale też dla tych, którzy ogólnie lubią naukę, ale może niekoniecznie chcą spędzać czas na czytaniu prac naukowych, które są u lekturą bardzo ciężką w przeciwieństwie do książki. Już nie żyjesz. Hmm. Można mówić o niej długo, można mówić o niej krótko, ale na podsumowanie powiem po prostu, że jest to bardzo dobra książka. Tada. Tada. Montaż.